Toes to bar. Zaczynamy od aktywnego zwisu na drążku, czyli łopatki ściągnięte. Teraz będziemy wykonywać wznos, wznos nóg na drążek. Hamujemy powrót i powtarzamy. To jest w wersji strict, czyli hamujemy powrót, zatrzymuj się, zatrzymujemy się i powtarzamy. Natomiast nie jest błędem, żeby troszkę się rozbujać. To na pewno dużo pomoże, żeby wykonać to ćwiczenie. Natomiast tam tak samo staramy się zaaktywować mięśnie brzucha, po to, żeby nie było to po prostu um, bujanie się z rozpędu, tylko jednak ćwiczenie faktycznie na mięśnie core. Druga wersja.